Wow, ale masz fajny zestaw ołówków. A od kogo dostałaś?
Ty.
Nie, od mamy?
Tak.
No, no, super są, co? A kto ma takie nowe kimono?
Ja.
A pokaż kimono. Pokaż z tyłu, jak wygląda. No, jest Wiktoria. Od razu widzę, że to twoje kimono, nie, Wikuś? Wika zaraz ma zajęcia z taekwondo. Wrócimy na Florydę, to Wika będzie zdawać na pomarańczowy pas, nie? <laughs> Jak siostra ćwiczy? <laughs> Hejka kochani, jak widzicie, ja nie prowadzę dzisiaj. Za to prowadzi Marek.
No.
I <laughs> tak.
Samochód jedzie, a ręce mam tu.
I najśmieszniejsze jest to, że nagrałam tylko chyba jednego vloga bez Marka. A minął już prawie tydzień, jak Marka <laughs> no, jak Marka nie ma.
Nudno bez Marka, co?
I wyobraźcie sobie, że wczoraj Marek zrobił mi niespodziankę. W ogóle się tego nie spodziewałam. Znaczy, tak coś wiecie, tak coś czułam, że może coś takiego zrobić, ale nie wiedziałam, że konkretnie w tym dniu akurat. <clears throat> I Marek wczoraj nam zrobił mega niespodziankę. Powiedział mi, że do mnie nie zadzwoni na, wiecie, na FaceTime, bo tak to zawsze gadamy na wizji, no bo wiecie, dzieciaki chcą widzieć i w ogóle i fajnie teraz <laughs> Marku trzeszczysz wszystkim, jak ktoś ogląda to w słuchawkach.
Sorry.
Bo powiedział, że ma bardzo dużo pracy, a ja tak coś czułam, że jeżeli zadzwonię do niego na wizji, to on się po prostu wygada, bo Marek nie potrafi kłamać. No i tak. I Marek powiedział, że zadzwoni do mnie już jak będzie wracał z pracy. No i wiecie.
Że jak będę w domu.
Znaczy tak, no ale że jak będziesz już tam, jak po pracy będziesz. No i Wiktoria miała taekwondo. Moja mama się bawiła z Kacprem na górze u Wiktorii w pokoju, żeby Wiktorii w treningu nie przeszkadzać, bo akurat nie mogli sobie wyjść na dwór, bo padało. No i ja tak patrzę, podjeżdża jakiś samochód, ale wiecie, tak przez żaluzję tylko tak szybko spojrzałam i w pierwszym momencie, co pomyślałam, że to nasz kontraktor podjechał, bo chłopaki mimo deszczu byli na budowie.
Pracowali i mówię, kurczę, coś się stało, nie? No i że przyjechał do mnie coś tam mi powiedzieć. No i zobaczyłam, że jeszcze jakiś mężczyzna wchodzi, no bo mówię, przez te żaluzje, w ogóle wiecie, no tak nie nastawiałam się, że to Marek, bo jakbym wiedziała, że może to Marek, no to inaczej. A że ja jeszcze tak nie dowidzę, to już w ogóle. <laughs> Więc tak, Marek przyjechał i powiem wam, że się poczułam jak nastolatka znowu. I Marek też w sumie się tak poczuł fajnie, nie?
Mhm.
Też mi mówiłeś, że tak jakoś inaczej. No, więc fajnie było. Później sobie poszliśmy, się śmialiśmy na randkę, na naszą budowę po ciemku z latarką. Fajnie było. No i słuchajcie, dzisiaj jest kolejny dzień. Dzisiaj nawet całkiem niezła pogoda jest, mimo tego,
Cicho, nie wykrakaj.
że zapowiadali, no, że tak będzie cały tydzień padało. I jedziemy właśnie do Lowe'sa. No, więc jedziemy do Lowe'sa załatwić parę rzeczy, bo oczywiście Marek znowu jakieś kolejne projekty wymyślił. O 3:00 mamy też umówione spotkanie z naszą panią od szafek kuchennych. I chyba na nowo będziemy projektować całą kuchnię, jeżeli chodzi o rozstawienie. No i to tak, zobaczymy, co jeszcze nam dzisiaj dzień przyniesie. No na pewno będziemy mieć dużo spraw do załatwienia, jak to tylko Marek przyjeżdża. I akurat pogoda dopisuje na to wszystko. Moja mama została z Kasperkiem, bo akurat Kasper sobie teraz ucina smaczną drzemkę. No, więc jedziemy i zobaczymy może coś ciekawego, bo też mam pewien projekt, ja wymyśliłam sobie dodatkowo, więc później może wam pokażę mój pomysł na jedną rzecz przed domkiem, którą chcę zrobić. Wiktoria, Marek, <laughs> wszyscy są zamaskowani. Wszyscy są zamaskowani.
No patrz, tutaj nawet nie ma.
My przyszliśmy wybierać żaluzje, ale co? Żaluzji jak nie było, tak nie ma, no.
Nie ma.
Nie ma, nie było i nie potrzeba.
Znaczy są, ale nie ten kolor i... Zobaczcie. Lampki, które troszeczkę Marek będzie modyfikował i one będą na zewnątrz, na takim, nie wiem jak to nazwać, płotku, tak, przed domem co mamy.
Płotku.
Później wam pokażę, o co mi chodzi. I to są baterie słoneczne, więc one zawsze będą działać i będzie już tak przed domkiem jeszcze jaśniej niż jest teraz. Marek poszedł z Kasprem na budowę, bo musi dać coś chłopakom, chłopaki tam robią. Poszli, dwóch bossów. Spraw.
Idziemy sobie na wycieczkę, a tu proszę bardzo, jaki żółwik fajniutki.
Przechodzi sobie przez drogę.
Przez drogę.
Nie, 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 nie. Zobacz, Kacpuś, co to?
Gdzie to?
Żółw. Żółw.
Żółw taki.
Turtle. To jest turtle.
Jaki piękny.
Trzeba go przenieść chyba, bo on chciał przejść na drugą stronę, Marek.
No to czekaj, to weź ten.
Nie. Jesteśmy, słuchajcie, na działce, która jest na sprzedaż.
Really soft leaves here.
Tak?
Yeah, they're so soft.
Mikusia już od razu ogląda jakieś listeczki i inne rzeczy. I tutaj jest miejsce na dom, takie jakby przygotowane. A tutaj jest cały widok, działka razem z tym stawem. Tutaj to wszystko. A tam jest ten osiołek.
Co?
Osiołek tam jest.
Donkey dong.
Co?
Osiołek tam jest, zobacz.
What?
Cześć, fajowy jesteś taki.
Mordę ma jak Oreo.
No, ale jesteś słodziaczek.
Przyszedł do nas.
Słodki jesteś. Od razu przyszedł, no.
Osiołek, widzisz?
Ciao, kochanie. Ciao, kochanie.
Widzisz osiołek?
Ale jesteś fajowy.
Jakie uszy ma duże.
Jak z bajki jesteś normalnie.
Jakie to jest drzewno? Twarde. Uwaga.
Pokazuję wam właśnie wieczorową porą, jak nieźle dają te lampki. I fajnie.
Gruner wieczorową porą.
Ale fajnie wygląda, nie, Marek?
Fajnie, fajnie. Szkoda tylko, że jest taki kolor, kurde, a nie biały, tak jak reszta wszystkich tych naszych lampek tamtych.
A jaki jest kolor?
Żółty.
A powiem ci, że w kamerze w ogóle nie widać różnicy.
No ale nie anioł.
A, że chodzi ci... A, no dobra, bo Markowi chodzi o... <laughs> Czekajcie. O lampki, o tamte. Na tamtych schodach. Tam mi ostrość nie łapie. A nie o te. Ale to Marek, to jest przód, tam jest tył, no. Więc tutaj tak się to wszystko prezentuje. Fajnie jak... O Jezuśku. <laughs> Się lusterko Marka. Tu jeszcze się nam świeci jedna z zepsutych lampek, które muszę wyrzucić. No i tutaj są też właśnie na kolejnej stronie.
No ładnie się to wszystko świeci. Przynajmniej teraz jak goście przyjadą, to będą widzieć z daleka domek. O, jeszcze wam tak pokażę, jak ktoś do nas przyjeżdża. No to rzeczywiście już widać, że coś tutaj się dzieje. Tam są światła na tarasie, a tu są światełka właśnie z przodu.